Hej, hej, dziś zabiorę Was w świat festiwali. Z wiadomych przyczyn w tym roku nie mogliśmy się nimi cieszyć, ale myślę, że makijaż festiwalowy da nam taką małą namiastkę tego, jak moglibyśmy się bawić. Dziś jest ze mną Sandra Maliszewska. Ja nazywam się Marcin Jędrzejewski, a Wy oglądacie kolejny odcinek Ardell Beauty Studio.
Cześć!
Dzisiaj zajmiemy się właśnie takim makijażem festiwalowym i tutaj dla Ciebie wybrałem kosmetyki takie podstawowe. Mamy bazę, mamy podkład, mamy korektor, puder, takie rzeczy, ale to Tobie zostawię cały ten fun stuff, żebyś sobie wylosowała. Nawet nie wybrała, będziesz losować, co ty na to?
Dobra, dobra, super.
Ale najpierw powiedz mi, jaki jest taki festiwal, którego nie możesz się doczekać w ciągu całego roku. Taki najlepszy w ogóle, super.
Zawsze jak jest Coachella, to obserwuję wszystkie jakieś zdjęcia na Instagramie, czy coś tych wszystkich stylizacji, makijaży, bo one mają taki swój klimat właśnie fajny, więc właśnie chyba Coachella.
U mnie chyba tak samo, bo jednak jak mówię o w ogóle o makijażu, jak myślę o makijażach festiwalowych i stylizacjach festiwalowych, to pierwsze, co mam na myśli, to jest właśnie Coachella.
No.
Byłaś kiedyś?
No nie.
No ja też nie, ale no to może dzisiaj spróbujemy yy, zrobić taką iluzję, że, że, że się wybierze.
Że się wybieramy na Coachella.
Tak, wybieramy się na Coachella. Dobra.
Czad.
Pierwsza twoja torebka, będziesz losowała produkt do ust, więc nie zaglądaj, możesz zamknąć oczy i wybrać sobie pomadeczkę.
Dobra.
Dużo rzeczy. O! Okej, czyli usta dzisiaj dość spokojnie, przy oczach tak nie będzie niestety. Mamy pomadkę, proszę bardzo, bardzo Ci dziękuję.
Proszę serdecznie.
E, kolejna torba, moja droga, to... Sam muszę zerknąć. E, rozświetlacz. Bo rozświetlacza dla, dla Ciebie nie mam, tu mamy, mamy parę opcji, więc, e, więc losuj.
Dobra. Dobra.
Okej. Mamy złoty rozświetlacz, będzie fun. E, kolejna torba. Mamy dużo tych torebek dzisiaj. W kolejnej torbie masz produkty do oczu.
Fajnie. Dobra.
Więc możesz sobie wylosować coś. Tutaj są różne produkty. E, możesz wylosować to, co będzie ci e, najmilsze dla ręki po prostu.
Dobra.
Możesz e, zrobić mi też jakiś challenge, bo tam są różne rzeczy. Okej, mamy paletę. Dobra. Losuj dalej. Jeszcze druga rzecz. Potrzebujemy drugiej. Okej, jest niebieska kredka. To jest fajne. Dobra, spróbujemy się coś tym zmalować. E, I ostatnia torba, moja droga, to są oczywiście najlepszy dodatek, sztuczne rzęsy, więc proszę bardzo, tutaj już określi nam to ten look, w który pójdziemy.
Dobra.
Okej, mamy takie piękne rzęsy. Jest w ogóle nowa linia, Extension Effects. Myślę, że będziesz w nich wyglądała świetnie.
Dobrze, fajnie. Mam nadzieję.
Dobra, to co? Lecimy z makijażem?
<laughs> Lecimy.
Super.
Zaczniemy sobie od bazy i to będzie baza rozświetlająca. E, skupimy się dzisiaj mocno na makijażu cery, więc e, baza będzie tylko takim, wiesz, tutaj urozmaiceniem.
Dobrze.
Raczej myślę, że polecimy z oczami, bo to będzie taki najbardziej crazy. Ale mam też e, fajne rzeczy, bo nie wiem, czy tam zobaczyłaś, mamy kryształki.
No widziałam, już się nie mogę doczekać właśnie ich.
Mhm, kryształki też będą, będzie wszystko. Okej, na początek powiedz mi, czy jesteś zadowolona z tych produktów, które wybrałaś?
No, bardzo, bardzo ładne.
Bo ja myślę, że grubo pójdziemy w ten niebieski, co?
No, rzęsy też bardzo ładne.
Dobra. Podobają ci się rzęsy?
No.
A kleisz sobie rzęsy na co dzień?
No, bardziej tak kępki, ale też jakoś mi to tak nie, niezbyt wychodzi, <laughs> ale mam nadzieję, że tobie wyjdzie dobrze.
Okej. No, możemy ci troszeczkę sprzedać tutaj parę tipów, żebyś była pro w przyklejaniu sztucznych rzęs. Okej, sięgam sobie za podkład i wybrałem dla ciebie troszeczkę taki mocniejszy, bardziej matujący podkład, bo bądźmy szczerzy, na takich festiwalach potrzebujemy bardzo dużej trwałości produktów, także mamy tutaj Photo Face Matte Foundation, czyli jest to podkład matujący. Jestem pewny, że w takie upały podkłady matujące to jest jedyna właściwa opcja. Nałożę go sobie pędzlem. Ok, poza kamerą nałożyliśmy sobie korektor pod oczy i e, była to szybka robota, więc od razu zapudrowaliśmy go pudrem. E, I teraz tego pudru użyję na całą twarz, żeby wszystko jeszcze mocniej zagruntować i żebyś się koniecznie przez całą noc nie wyświeciła i żeby nic ci się nie stało. Użyję sobie do tego dużego pędzla i delikatnie omiatam nim całą twarz. W ogóle używasz pudru?
Tak.
Bo ja zupełnie przestałem używać pudru, ale wiesz co, nie wiem.
Dlaczego?
Tak, kiedyś w ogóle, kiedyś byłem y, zajarany y, pudrowaniem całej twarzy bardzo hardkorowo. Nie wiem, czy kojarzysz, co to jest baking.
No, wiem, wiem.
To robiłem na całej twarzy, dzień w dzień. A ciężko, bardzo ciężko, a teraz nie używam go wcale.
Ciężko.
Że ja lubię chodzić nie po kolei, to e, przejdziemy sobie teraz z makijażem brwi. I tutaj mam taką fajną e, kredeczkę.
Dobrze.
Browlebrity. I ona jest bardzo cienka, więc wyrysujemy sobie takie wręcz pojedyncze włoski, żeby wszystko fajnie wyglądało. Po drugiej końcówce mamy szczoteczkę. To ja właśnie lubię kredeczkę za to, że mogę nią dorysować pojedyncze włoski. Dobra, delikatnie to delikatnie. Możesz sobie spojrzeć, czy jest wystarczająco delikatnie.
Bardzo ładnie.
Super, bardzo się cieszę. Zrobimy szybko drugą i lecimy już z makijażem oka. Zaczynamy sobie z oczami i tutaj e, szczególnie zainteresowała mnie niebieska kredka, którą wylosowałaś i myślę, że e, stworzymy nią taki troszeczkę graficzny look. Ty robisz sobie kreski, prawda?
A robię.
Robisz kreski, więc myślę, że też pójdziemy w kreski, żeby było tak tematycznie po twojemu, e, ale z moim, z moim spinem na to wszystko, dobra?
Dobra. Dobra.
Więc będzie trochę bardziej um, pojechany ten make-up.
Ok, więc zaczynam sobie rysować kreskę. To jest taki ładny niebieski odcień i ona będzie taka dosyć miękka i rozmyta. I myślę, że na tym się dzisiaj skupimy. Kreska jest on. E, ty masz opadającą powiekę, ale to nie jest dla nas żadnym problemem i w ogóle nie bójcie się robić kresek, jeżeli macie opadającą powiekę, bo to nie jest żadna przeszkoda. E, więc zrobiliśmy sobie taką mocno wywiniętą, ale tutaj też nam pomogą rzęsy, bo nie wiem, czy ty mm, jak robisz kreskę, to y, używasz sztucznych rzęs, czy raczej jak już są rzęsy, to nie robisz kreski?
Nie, bo w ogóle raczej nie przyklejam rzęs. Jak robię kreski tak na co dzień, więc tak na co dzień nie przyklejam tych rzęs.
Mhm.
E, Ale jak, nie wiem, jakieś zdjęcia robię do jakiejś współpracy czy coś, to wtedy przyklejam.
Okej, dobra, bo rzęsy przy kresce, przy opadającej powiece to jest najlepsze, co możecie spotkać, bo to ukryje dużo rzeczy. Możesz sobie spojrzeć, jak to wygląda. I to jest taka kreska mocno wywinięta do góry, a to dlatego, że teraz będziemy robić taką graficzną wersję, więc ja sięgam sobie dalej e, z tą kredką i będę ciągnąć tutaj tą kreskę tak naprawdę, otwórz oko, delikatnie nad załamaniem. I możecie to właśnie robić na otwartym oku, no bo wtedy po prostu łatwiej będzie Wam znaleźć ten kształt. I na początku delikatnie wyznaczam sobie drogę, którą później będę chciał wzmocnić. Ok, możesz sobie spojrzeć. To jest mniej więcej nasz zarys. Ty miałaś takie kreski kiedyś już na sobie?
Nie.
Okej, zawsze musi być ten pierwszy raz. Sięgam teraz po taki dość malutki pędzelek, taki ścięty, i będę tą kreskę delikatnie rozmywać, bo chcę, żeby ona była taka miękka. Dobra, a powiedz mi w takim razie, bo tak gadamy o tych festiwalach, jakiej ty w ogóle słuchasz muzyki?
No w sumie to...
Co ci najczęściej leci w radiu?
No właśnie słucham takich radiowych bardziej, ale lubię też parę takich starych jakichś piosenek, lubię też e, trochę polskiej muzyki.
Okej.
No w sumie wszystko.
Czyli wszystko. Ja tak samo.
No.
Ta kreska nie musi być idealna, zwłaszcza jeżeli używacie kredki lub na przykład cienia, bo równie dobrze moglibyśmy tutaj użyć niebieskiego cienia. Mm, bo to jest na tyle miękkie, że jakieś tam ostre linie to nie jest nic, czym powinniśmy się przejmować. Dobra, mamy naszą kreseczkę, proszę bardzo, możesz się pokazać. Tak to wygląda. Teraz, żeby było trochę mocniej, trochę fajniej, to przygotowałem sobie tutaj te wcześniej omawiane kryształki, więc mamy tutaj trochę różnych opcji, naklejeczek i takich rzeczy. I myślę, że obkleimy to całe, żeby się świeciło i błyszczało. Co ty na to?
Super.
Okej, więc spośród tych wszystkich błyszczących rzeczy wybrałem sobie dla ciebie brokat. Na początek oczywiście, później w ogóle dodamy wszystko inne, ale na początku mamy brokat. E, I dlatego, że ta kreska jest taka dosyć, mimo wszystko prosta, to dodamy sobie go... Zobacz, jaki piękny brokat.
No.
Widzimy to? Widzimy to? Jest piękny, prawda?
Piękne.
Dodamy sobie go na środek powieki. Ok, więc wklepię go palcem.
No właśnie. Dobra. O, proszę, możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Pięknie.
Świeci się. O to chodzi. Czad. Dobra, y, troszeczkę zmieniliśmy koncept, więc dodajemy więcej brokatu, bo y, more is more w y, tym przypadku dzisiejszego makijażu, więc tak naprawdę y, tym brokatem wypełnię całą przestrzeń um, w środku tej kreski, czyli tutaj, gdzie nie mam y, koloru, będzie po prostu brokat, bo czemu nie? Wow, taka wręcz euforia nam wyszła. Just, no, możesz sobie spojrzeć.
No.
Świeci się, nie? Teraz się świeci już hardcore.
Czaderskie.
Bardzo mi się podoba. Super.
Mi też.
Ok, przejdziemy sobie teraz do przyklejenia tych e, fajnych rzeczy, natomiast e, zanim to zrobimy, to odpowiem na dosyć częste pytanie, które ja dostaję, czyli na co takie kryształki przykleić, no bo one niestety możemy dostać takie samo przylepne, ale też e, ten klej, który jest na tych naklejkach, no on się do twarzy po prostu za bardzo nie trzyma. E, I ja bardzo polecam kleje Duo, nie wiem, czy kiedyś przyklejałaś sobie jakieś takie różne pierdółki do twarzy.
Nie.
To uważam, że Duo jest świetną opcją. Ten klej super łatwo schodzi i też bardzo długo po prostu, nie dość, że dobrze trzyma rzęsy, to świetnie trzyma takie różne błyszczące, e, fajne rzeczy. E, I ten klej jest też w wersji z pędzelkiem, więc tym bardziej super opcja, bo taki kryształek można po prostu dokleić w pięć sekund. No więc lecimy, szybki instruktaż przyklejania kryształków. E, robimy sobie kropeczkę w pożądanym miejscu. Im więcej będzie się świeciło, tym po prostu lepiej.
Dobra.
Teraz chwytamy sobie za e, taki kryształek. Dobra. Ok, i chwytamy za taki kamyczek i po prostu zrobimy tutaj taką e, randomową kompozycję, która będzie wyglądała na zaplanowaną, ale będzie polegała na e, bardzo dużej ilości błyskotek. Myślę, że to będzie fajne.
Też tak myślę.
Dobra, jak ja się tutaj będę e, siłować z tymi kryształkami, bo są one małe i uciekają, to mam do Ciebie pytanie, jacy są Twoi ulubieni wykonawcy muzyczni? Kogo najbardziej lubisz słuchać? No bo już wiemy, że muzyka każda, ale tak dwie kobiety i dwóch facetów, żebyś nam podała.
Z kobiet to Nicki Minaj i...
O, okej, czyli ten typ.
No i może Pipi Cocaine.
Okej.
A z mężczyzn? No Justina Biebera lubię. To w sumie od zawsze, jak byłam w podstawówce, to szalałam. E, a drugi?
Do góry?
Nie wiem, jaki drugi mężczyzna.
Ciężko. A, czyli jednak jest, to jest ten jedyny.
Wolę kobiety, ale wolę kobiet, kobiet słuchać.
Justin jest ten jedyny. Wszyscy już wiemy.
Polecimy sobie teraz z tuszem do rzęs, bo tak naprawdę oko jest już skończone. Możesz wszystkim pokazać, jak to wygląda jeszcze bez rzęs, ale one nam tutaj dużo um, dobrego zrobią. Będę sobie używać e, tuszu do rzęs, który doda nam troszeczkę objętości i on sam w sobie powinien tworzyć efekt sztucznych rzęs. Jakie szczoteczki najbardziej lubisz w tuszach? Ta jest taka płaska, ale
Ja nie wiem, bo się nie znam.
nie znasz się? A no to jakich używasz? Jakie masz?
Nie wiem, nie zwracam uwagi, nie.
Nie masz preferencji? Nie zwracasz uwagi? Spójrz do dołu na kolana. Bo nie wiem, czy wiesz, ale tak naprawdę w tuszu dziewięćdziesiąt procent roboty to jest szczoteczka.
No to już teraz będę zwracać uwagę.
No, teraz musisz zwracać uwagę na szczoteczki. Ale silikonowe czy takie klasyczne? Bo to myślę, że każdy ogarnia.
Silikonową.
Silikonowe jednak, okej, czyli wolisz, jak te rzęsy są rozczesane.
Mhm.
Dobra, my tutaj bardzo delikatnie ci te rzęsy podkreślimy, zwłaszcza z tymi dolnymi, ja nie będę ich tutaj mocno podkreślać. Malujesz w ogóle dolne rzęsy?
Mhm. Maluję.
Dobra, dużo osób nie maluje do dołu.
No wiem, ale ja właśnie bardzo lubię.
Lubisz malować?
No.
Ale to jest fajne, bo to otwiera oko, wbrew pozorom. Ludzie myślą, że jak pomalujesz sobie dolne rzęsy, to oko nagle będzie zamknięte, a to jest nieprawda, bo tutaj masz niewykorzystaną przestrzeń, jak masz rzęsy, to od razu jest, jest większe.
No.
Więc malujcie dolne rzęsy. Bardzo ważne.
Mi się teraz spodobał ten trend na białe rzęsy, te dolne, i zaczęłam tak robić, strasznie mi się podoba.
Och tak. Super.
No.
Fajne. W ogóle też bardzo lubię kolorowe tusze do rzęs. To też jest spoko opcja, zwłaszcza na dolnych rzęsach. Wtedy można fajnie też sobie podbić kolor tęczówki.
No.
Okej, wybrałaś sobie takie rzęsy i teraz powiedz mi, czy one ci się podobają? Czy to był dobry strzał?
Podobają. No, bardzo ładne.
Bardzo ładne, no to świetnie, bardzo się cieszę. E, one są też fajnie podkręcone, więc super nam tutaj e, otworzą ci jeszcze bardziej to oko. Także szybko sobie je przykleimy e, i użyję do tego tego samego kleju, którego użyłem do kryształku.
Okej.
Więc dwa w jednym. Łapię sobie za tą rzęsę i po prostu tym pędzelkiem nakładam tutaj klej. To jest też super proste, bo nie musisz się tym klejem brudzić. Tylko on sobie ląduje na pędzelku. Dwie sekundki, żeby wysechł i będziemy go już nakładać. Dobra, bardzo ważne, żeby mocno przykleić kąciki, bo na festiwalu to, to myślałem się, że w tym makijażu będziesz chodzić trzy dni. Nie no, żartuję. Mam nadzieję, że tyle nie będziesz chodzić. Okej, możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda z klejem. Oczywiście musimy tutaj wszystko dopracować. Wygląda super. Dobra. Um, drugie oko zrobimy za kamerą, bo jak widzicie, <laughs> jesteśmy tutaj niekompletni i wrócimy do Was z resztą makijażu. Jesteśmy już z powrotem, makijaż oczu jest skończony i teraz zostało nam dokończenie cery. Jak Ci się ogólnie podoba?
Pięknie, bardzo mi się podoba. Zdecydowanie bym tak poszła na Coachella. <laughs>
Okej, super, fajnie, to mnie cieszy. E, użyję sobie teraz bronzera i to będzie bronzer w kamieniu, e, ponieważ to nam po prostu w szybki sposób będzie w stanie dać piękny efekt, więc nałożę Ci go troszeczkę na policzki, ale bardzo delikatnie. Myślę, że nie potrzebujemy tutaj dużo. Oczy są już na tyle intensywne, że też nie chciałbym po prostu przesadzić.
Nakładam sobie też troszeczkę na czoło, a dokładnie tutaj na boki czoła, bo chcę stworzyć trochę taki opalony look. Ja też dzisiaj jestem bardzo opalony, no bo domyślam się, że na takiej Coachelli mielibyśmy dużo słońca i ta skóra byłaby taka troszeczkę muśnięta, więc próbujemy to tutaj sobie stworzyć makijażem. Powiem Ci, że go nie potrzebujesz, ale przyznam się szczerze, że naprawdę wygląda to kusząco. Teraz sięgnę sobie po róż i będę używać tym samym pędzlem e, takiego jaśniejszego odcienia. Ten drugi jest dosyć ciemny, spokojnie, nie będziemy go na tobie używać. Um, I nałożę Ci go tutaj tak naprawdę na szczyty kości policzkowych, żeby znowu stworzyć taką iluzję, że ta skóra jest muśnięta słońcem, więc nie będę go nakładać tutaj na Twoje jabłuszka, jak to się nazywa, tylko właśnie troszeczkę wyżej i pociągnę go aż do skroni. Okej, lecimy teraz z rozświetlaczem, ale zauważyłem, że nie użyliśmy palety cieni, ale myślę, że ten krok sobie pominiemy, bo jest już wystarczająco festiwalowo. Myślę, że paleta cieni e, następnym razem, jak się spotkamy, ale mamy tutaj rozświetlacz, który wybrałaś, jest on w takim złotym kolorze, więc myślę, że fajnie podbije nam um, twój brokat na powiece, więc nałożę go troszeczkę, nałożę go troszeczkę na szczyt dłoni i wklepię w twoje policzki.
Okej.
Dobra, moja droga, ostatnim produktem na dziś będzie pomadka i wylosowałaś tutaj o dziwo e, taki nudziaczek, więc myślę, że on fajnie nam tutaj dopełni całości, nie będzie to za intensywne, więc pozwól, że nałożę go na twoje usta.
Pozwolę.
Pozwolisz, świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Masz już też balsam nawilżający, więc ta pomadka też przez to będzie troszeczkę delikatniejsza, ale też e, jeżeli nie chcesz na przykład, żeby twoja pomadka była za mocna, to zawsze możesz ją wklepać paluszkiem. I wtedy ten efekt będzie delikatniejszy, a nam tutaj zależy, żeby to wyglądało po prostu jak naj... możliwie jak najnaturalniej, może troszeczkę w kontraście do tych powiek, żeby cała reszta była troszeczkę przygaszona. Okej, makijaż jest już skończony, ale wisienką na torcie myślę, że będą włosy, więc teraz wyślę Cię na fryzurę i wrócisz do mnie, bo mam do Ciebie jeszcze dwie sprawy.
Dobra, to idę.
Wyglądasz pięknie, włosy mamy skończone. Jak Ci się podoba cały look?
Pięknie, dziękuję bardzo za taki makijaż.
Ja również bardzo dziękuję, ale mam dla Ciebie jeszcze jedno losowanie.
No.
E, więc mam tutaj dwie karteczki, mamy taką e, tradycję, więc wylosujesz sobie pytanie albo wyzwanie, także proszę bardzo, ja nie wiem, gdzie to jest. Okej. I proszę Państwa, mamy pytanie i e, Wy możecie się dowiedzieć, jakie pytanie zadam e, na naszych social mediach.
Bardzo Ci dziękuję, że byłaś dzisiaj z nami.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie.
O, proszę Cię bardzo. Oczywiście wszystkie social media do Sandry znajdziecie w opisie pod tym filmem, również wszystkie social media Ardell również znajdziecie tam na dole. Ja mam dla Ciebie jeszcze mały gifcik w podzięce od dystrybutora Ardell, czyli Sense and Body. Proszę bardzo, masz tam dużo różnych ciekawostek.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękuję, że Wy byliście z nami w kolejnym odcinku Ardell Beauty Studio i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło, pa pa!
Cześć!